Zobaczmy dzisiaj, jak wygląda zamówienie z JLCPCB. Otrzymałem dzisiaj właśnie przesyłkę, a w niej zawsze w takiej folii bąbelkowej oraz zapakowane próżniowo, zgrzane. Ja to wyciągnę. Zgrzane próżniowo, dzięki temu nie rysuje się płytka jedna o drugą w transporcie. Mam tutaj 5 arkuszy, a na każdym arkuszu dwie płytki się znajdują. Wystarczy to przełamać i będziemy mieli 10 płytek. I pewnie jesteście ciekawi, co to będzie. Ano będzie to mojej konstrukcji mikrofon. Mikrofon dynamiczny, który będzie można zasilić napięciem fantomowym 48 V, taki jak daje rejestrator cyfrowy. Taki ciekawy pomysł. Jeżeli uda się go zrealizować, a już prototyp był zbudowany, to pewnie zobaczymy z tego odcinek. Wszystko bez jak najmniejszych zastrzeżeń na tej płytce. I otwory metalizowane, to przez folię oglądamy, a jak gładziutko wszystko wykonane. Tak to wygląda z bliska. Jeszcze po otwarciu takie krótkie nagranie Wam dam. Tak z drugiej strony, a tutaj mam po odłamaniu. Z jednej strony wszystkie napisy, otworki i z drugiej widzimy tutaj już nam ostrość złapało ścieżki, łącznie z polem masowym wokół nich.